Zwichnięcie boczne rzepki jest to stan, kiedy rzepka przemieszcza się z jej anatomicznego miejsca, czyli z bruzdy kości udowej, najczęściej ku bokowi. Pierwsze zwichnięcie rzepki najczęściej jest zwichnięciem urazowym, dotyczy dziewcząt pomiędzy 12 a 16 rokiem życia. Niemniej jednak może również dotyczyć nawet zawodowych sportowców. Czynnikami ryzyka, które predysponują do zwichnięcia rzepki, jest osłabienie mięśnia czworogłowego, czyli głównego mięśnia uda. Może być również wiotkość stawowa. Natomiast są również czynniki, na które nie mamy wpływu. Jest to anatomicznie wysokie ustawienie rzepki, kiedy usytuowana ona jest nieco wyżej niż normalnie. Może być również skrzywienie, czyli koślawość kolana, kiedy kolano jest nienaturalnie zbliżone do drugiego i to mechanicznie wpływa na niestabilność rzepki. W momencie, kiedy wystąpi zwichnięcie boczne rzepki, pacjent skarży się na bardzo silny ból kolana oraz na brak możliwości ruchu tym kolanem. Rzepka umiejscowiona jest nienaturalnie, kolano zatraca swoje normalne, prawidłowe obrysy. I najczęściej rzepka automatycznie sama po niewielkim ruchu kolana przemieszcza się z powrotem na swoje naturalne miejsce, natomiast są niekiedy takie sytuacje, kiedy jest to po prostu niemożliwe. Co w tej sytuacji należy zrobić? Nic na siłę. Nie należy na siłę zginać ani prostować kolana, ponieważ może to spowodować jeszcze większy uraz i uszkodzenia w stawie kolanowym. W takich sytuacjach należy zadzwonić na pogotowie i udać się na najbliższą izbę przyjęć. W przypadku, kiedy zwichnięcie boczne rzepki zdarzy się więcej niż jeden raz, niestety najczęściej musimy kierować się ku leczeniu operacyjnemu. Po pierwszym zwichnięciu rzepki ryzyko każdego następnego jest rzędu 10-15%, natomiast każde kolejne zwiększa to ryzyko do 90 kilku procent. W początkowym okresie po zwichnięciu rzepki należy kolano uspokoić, czyli zastosować okłady chłodzące z lodu, leki przeciwbólowe, steroidowe i rozpocząć rehabilitację. W przypadku, kiedy pacjenta kierujemy na leczenie operacyjne, najczęściej wymaga ono odtworzenia struktur, które ulegają uszkodzeniu, czyli mówimy tutaj o więzadle rzepkowo-udowym, które rekonstruujemy, czyli naprawiamy metodą małoinwazyjną, posługując się również artroskopem. Rehabilitacja po tego typu zabiegu operacyjnym wymaga zastosowania kul łokciowych przez okres około jednego miesiąca. Powrót do normalnej aktywności życiowej zajmuje około 4 tygodni, natomiast powrót do aktywności sportowej około pół roku.